Szanowni Państwo, przepiękna miejscowość uzdrowiskowa, jaką jest Gołdap, poszukuje chętnych lekarzy do poprowadzenia oddziału wewnętrznego tutejszego szpitala. Szpital na chwilę obecną jest po termomodernizacji i remontach z możliwością doposażenia w sprzęt medyczny niezbędny do poprawy jakości świadczonych usług. Biorąc pod uwagę przede wszystkim dobro mieszkańców powiatu gołdapskiego, priorytetem jest funkcjonowanie oddziału wewnętrznego. W związku z powyższym kieruję swój apel do zainteresowanych współpracą lekarzy i zapraszam do Gołdapi.
Szanowni Państwo, przez ostatnie trzy lata dołożyliśmy wszelkich starań, aby podnieść w powiecie gołdapskim standardy świadczonych usług medycznych. Stworzyliśmy ku temu bazę i zapewniliśmy odpowiednie warunki. Jesteśmy po termomodernizacji szpitala i po wielu remontach. Jednak brakuje nam lekarzy internistów. Dlatego dołączam do apelu prezesa Goldmediki i zapraszam do Gołdapi osoby zainteresowane współpracą. Jako gołdapianka głęboko wierzę, że oddział wewnętrzny będzie funkcjonował, świadcząc opiekę medyczną tak potrzebną naszym mieszkańcom, a także zapewniając zatrudnienie długoletnim pracownikom. Zapraszam do Gołdapi.